Polish Fans T V.
Wspiera nas Piroshop kropka p l oraz marki Oktagon i Ofensywa. Już dziś o godzinie dwudziestej trzydzieści na lodowisku w Oświęcimiu odbędzie się finał Pucharu Polski w hokeju na lodzie. Tak się złożyło, że w finale zmierzy się Unia Oświęcim, na co dzień grająca u siebie właśnie na arenie finałowej w Oświęcimiu, z G K S-em Tychy, który wyeliminował katowicki G K S. Warto w tym miejscu zaznaczyć, że mecze półfinałowe odbyły się z udziałem wszystkich grup kibiców. Jednakże podczas meczu G K S-u Tychy z G K S-em Katowice doszło do incydentu, przy którym interweniowała ochrona, gazując kibiców, co mogliście zobaczyć w materiale serwisu Hokej kropka net. Jednak czy zdarzenie było na tyle poważne, by finał nie mógł się odbyć przy udziale obu ekip? Według policji niestety tak. I na kilka godzin przed samym meczem G K S Tychy na oficjalnym profilu zamieścił wpis o treści: Sprzedaż biletów zostaje wstrzymana. Zarząd Unii Oświęcim poinformował nas, że w związku z sytuacją, jaka miała miejsce na trybunach w trakcie pierwszego półfinału, policja rozważa opcję niewpuszczenia kibiców G K S-u Tychy na dzisiejszy mecz. W najbliższym czasie odbędzie się spotkanie, na którym zapadną ostateczne decyzje. Czynimy niezbędne starania, żeby nasi kibice mogli wspierać zespół. Jeśli tylko pojawią się nowe informacje, to niezwłocznie Wam je przekażemy. Następny komunikat około godziny dziesiątej trzydzieści. Tuż przed godziną jedenastą G K S Tychy wydał kolejny komunikat. Posłuchajcie. Aktualizacja. W związku z tym, że do rozpoczęcia meczu finałowego pozostało niespełna dziesięć godzin oraz brak jest formalnego zakazu dystrybucji biletów, informujemy, iż aktualnie trwa sprzedaż biletów dla kibiców G K S-u Tychy prowadzona przez Stowarzyszenie Tyski Fan. Sprzedaż w kasach Stadionu Miejskiego w Tychach rozpocznie się o godzinie dwunastej. Jednocześnie informujemy, iż brak jest podstaw prawnych do możliwości rozegrania meczu finałowego bez udziału kibiców drużyny przyjezdnej. Limit biletów na osobę to dwie sztuki. Fani G K S-u Tychy natychmiast wykupili przyznaną pulę biletów. Niestety, do klubu z Tychów dotarła najgorsza wiadomość. Posłuchajcie. Tyski Sport S A informuje, iż o godzinie trzynastej czterdzieści trzy otrzymał decyzję prezydenta miasta Oświęcimia, na podstawie której zmieniono warunki organizacji dzisiejszego meczu finałowego Pucharu Polski w hokeju na lodzie w ten sposób, iż wykluczono udział w imprezie masowej kibiców drużyny przyjezdnej. W ocenie Tyski Sport S A przedmiotowa decyzja została wydana z rażącym naruszeniem przepisów prawa oraz z przekroczeniem kompetencji. Spółka podejmie działania mające na celu zakwestionowanie tejże decyzji. Mając jednak na uwadze, iż do rozpoczęcia meczu finałowego pozostało już tylko pięć godzin, klub apeluje do kibiców G K S-u Tychy, którzy zakupili bilety na finał, o rezygnację z wyjazdu do Oświęcimia i kibicowanie tyskim hokeistom przed telewizorami. O zwrotach środków finansowych z tytułu zakupionych biletów będziemy informować w przyszłym tygodniu. Krzysztof Woźniak, prezes zarządu Tyski Sport S A.
Do sprawy odnieśli się również kibice na profilu Tyski Fan. Puchar Polski. Cisną się bardziej dosadne słowa, ale niech będzie, że takiego burdelu organizacyjnego to jak jeździmy, to nie widzieliśmy. Wysyłanie decyzji o niewpuszczeniu nas na mecz na kilka godzin przed jego rozpoczęciem to tylko kwintesencja oświęcimskiej niekompetencji, braku wyobraźni i biegunki w majtkach. Nadają się do organizacji Pucharu Sołtysa w wyścigu furmanek, ale od sportu to radzimy kilka hmm, w bok. Brak wcześniejszych informacji na naszych stronach był spowodowany brakiem informacji od pseudoorganizatorów. Najważniejszą jest... wyjazd na finał jest odwołany. Niestety nie będziemy świadkami prawdziwego kibicowskiego święta, jakim miał być finał hokejowego Pucharu Polski. Co sądzicie o decyzji władz? Jakie wnioski powinien wyciągnąć związek po tej sytuacji? Pytań można stawiać tutaj wiele. Zapraszamy Was do kulturalnej dyskusji w komentarzach. Podajcie też materiał dalej, aby przekaz dotarł do jak największej ilości osób. Trzymajcie się i do następnego. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz dołącz do grona wspierających. Zapraszamy na zakupy w piroshop kropka p l z kodem PolishFans T V pięć procent rabatu.